piątego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Jesteśmy tuż przed otwarciem a, sesji w Nowym Jorku. Piotr się kłania z tej strony, witam serdecznie widzów, czytelników, słuchaczy Forex Klubu. Szybkie uaktualnienie do e, obecnej sytuacji na rynku. E, trwa w najlepsze hura optymizm. Dodatkowo e, jakby paliwem jest kwestia informacji z Chin, podana również przez Sky odnośnie kwestii dotyczącej uporania się z wirusem, czyli znalezienia rozwiązania, inaczej rzecz ujmując szczepionki. W związku z czym cały risk on w kosmosie. Jakby nie do końca, nie do końca daje temu wiarę. Między innymi stąd na razie domknięcie, jeśli chodzi o rynek ropy. Pamiętacie z TradingView z dnia wczorajszego, budowa długiej pozycji. Udało się przetrwać Udało się przetrwać minima z dnia wczorajszego. Rynek podczas sesji azjatyckiej zrobił pierwszą podbitkę, no a później oczywiście w ramach hura optymizmu dojechaliśmy do poziomów, które mogą być over-under tutaj z perspektywy intraday, w związku z czym ja dalej myślę, że my wyższe poziomy na tej ropie możemy zobaczyć, dopóki te doły z wczoraj są utrzymane i stopy będą dalej pod czterdzieści dziewięć trzydzieści, czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt na przykład pod figurą. Te pięćdziesiąt cztery pięćdziesiąt pięć przy tego typu układzie, że wszystko bierzemy, co nie ucie-, co nie ucieka na drzewo, to również kwestia ropy. Tyle tylko, że to jest azjatycka konsolidacja, z której rynek próbował wyjść w dół, a, a która została wybita. Ok? W związku z czym ja szukam miejsca do odnowienia długich pozycji w okolicach pięćdziesięciu. pięćdziesiąt piętnaście, czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Jeśli chodzi o rynek ropy, pamiętajmy o danych dotyczących zapasów. A zielony kolor jest zielony, pozycja zamknięta na zysku jest ok. Również funt został zamknięty prawidłowo. O tym funcie żeśmy sobie też rozmawiali. Spodziewałem się, że zasięgi, o których ja mówiłem, trzydzieści, najpierw trzydzieści osiemdziesiąt, ok? Później okolice trzydzieści jeden dziesięć, trzydzieści jeden dwadzieścia zostaną osiągnięte, zwłaszcza że P M I był dobry z Wielkiej Brytanii, zwłaszcza że to P M I dla usług. No niestety, póki co nie doszło do realizacji tych poziomów. W momencie, kiedy funt wyszedł górą po publikacji danych, zaczął budować to dno tutaj. Przy kolejnej pod-, podbitce moje stopy poszły pod te minima. Tuż przed naszym spotkaniem Funt został zamknięty. Generalnie rzecz biorąc, a, nie zdziwię się, jeśli zaatakujemy minima związane z P M I-em, jeśli spróbujemy tą konsolidację, e, azjatycką przetestować, e, czyli ponownie okolice trzydzieści piętnaście, będę się za tym funtem jeszcze raz ewentualnie rozglądał z perspektywy longów, gdzie ce-, gdzie cele, e, są w dalszym ciągu niezmienione, ok? A zwłaszcza ta góra w okolicach trzydzieści jeden dwadzieścia będzie pod ewentualne shorty z, e, mojej strony. To ten temat, e, myślę, że, e, mamy wyczerpany, powtórzony. Wiadomo, jak to wygląda na ten moment. Oczywiście problemem będzie zejście ponowne na funcie poniżej jeden trzydzieści. E, Edek, e, no słabiej już chyba być nie może. To znaczy nigdy nie mów nigdy. Mm, łamiemy wszystko praktycznie, co w ramach piątku rynek sobie, e, zdobył. Ok? A zobaczymy, czy ewentualnie będzie tu jakakolwiek reakcja w okolicach znowu psychologicznego poziomu jeden dziesięć, tak? Natomiast co jest problemem? Jeśli my zejdziemy intradayowo i domkniemy dzień gdzieś w ten sposób, to od razu z automatu piątkowe minima na jutro będą pierwszym miejscem, e, do, e, próby shortowania E D K. Przypominam A D P w dniu dzisiejszym, przypominam Non-Farm Payrolls w piątek, także tych fajerwerków a, trochę przed nami. E, mam wyraz, e, w ramach krótkich pozycji na dolarze z jenem przeciwko temu hura optymizmowi. A tyle tylko, że, e, jedna istotna rzecz, e, drugie, e, czyli mam w tej chwili już całą pozycję na dolarze z jenem, rozmawialiśmy pomiędzy, e, sto dziewięć pięćdziesiąt a sto dziewięć sześćdziesiąt pięć. No i teraz kwestia tej konsolidacji, e, z którą mamy w chwili obecnej do czynienia, determinuje, determinuje poziom moich stopów, ok? Czyli moje stopy przed A D P powyżej sto dziewięć dziewięćdziesiąt. A i zobaczymy. Przypominam, e, że generalnie rzecz biorąc, a, krótkie na tym dolarze z jenem wynikają a, tylko i wyłącznie na bazie tego, co widzimy z perspektywy wykresu, zwłaszcza, a, jeśli chodzi o kwestie związane z tym dramatycznym cofnięciem, tak? Czyli teraz kwestia retestu, no i była też kwestia krótkich w ramach podstawy, ok? Żeby było wszystko jasne. A tego, co nas wyciągało na maksy. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jeśli chodzi o, o dolara z jenem.
E, w związku z A D P myślę, że tutaj rynek będzie skupiony na dolarze. Ok. Na ten moment, tak jak mówię, no, jeden dziesięć musiałoby nam na etku pęknąć i będę się przymierzał do długiego dolara na etku. Funt jeszcze jeden, jedno podbicie, jeszcze jeden, jeden wzrost w kierunku trzydzieści jeden dwadzieścia chciałbym zobaczyć i tam próbować ewentualnie e, krótkich na funcie, czyli dwie próby podejścia pod długiego dolara. Natomiast mam też ekspozycję na, po krótkiej stronie rynku, jeśli chodzi o dolara, e, wyrażoną przez e, shorty na U S D jenie. Tyle ode mnie na ten moment. Zobaczymy, jak rynek będzie wyglądał po A D P. W przypadku konieczności uaktualnienia to albo TradingView, albo grupa na Facebooku, nie zapominajcie. Tyle ode mnie, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, cześć.